Pani zrobi, to było sakramentalne pytanie.
Tak jest. A co tam Paweł w tej miseczce tutaj, drodzy Państwo? Ja przepraszam, że tak paluchem.
Próbuj, choć to jeszcze nie ostateczne proporcje nadzienia.
Ale wy kucharze też tak, prawda, paluchami, nie?
Jak ja bym tak, to już dzisiaj bym pękał prawdopodobnie, więc ograniczam się w próbowaniu, mili państwo.
Boskie. Do ruskich.
Ale mam od tego zawsze dziewkę kuchenną, która przyjdzie i... Znaczy tak w staropolszczyźnie było.
W roli dziewki kuchennej Marzena Rogalska-Polska. Witam Państwa.
Och, moja miła, nie śmiałem marzyć. W każdym razie, mili państwo, ostatnio była taka moda na dania w jakiś dziwny sposób konwertowane, upraszczane, na przykład gołąbki bez gołąbków, tak, bez zawijania.
Tak.
Taka była moda i chciałbym odpowiedzieć na ten trend, proszę państwa, bo oto nadzienie me do ruskich gotowe.
Znak czasu.
Przypomnę wszystkim, którzy jeszcze ich nie robili, to są ugotowane ziemniaki, mocno sprasowane z twarogiem, cebulką, solą i pieprzem. Mam tutaj jeszcze wersję z bekonem, ale nie będę dawał do masy, żeby i wegetarianie.
Ale proszę Państwa, bekonik naprawdę nie straszy, pycha.
Będzie to okrasa i pozdrawiamy w ten sposób Karola,
Mhm. Tak.
Czy jak ktoś robił badanie krwi, to proszę schować wyniki do kieszeni głęboko, nawet jeśli coś jest na tej liście, bo
naszego... Owszem, natomiast
Ale słyszałeś, okrasa, pozdrawiamy Karola.
trzeba tego spróbować.
właśnie dokończę tę kreatywność, mili moi.
<laughs> Okrasę.
Oto cannelloni, klasyka włoskiej pasty. Takie rurki posłużą mi doskonale jako pewien erzac, zastępnik pieroga.
I zdołasz upchnąć do tych rurek, tak? To nadzienie?
Ja ten tak, podgotuję je lekko, al dente, dosłownie.
A daj wrzucić rurkę.
Rzuć rurkę.
Rurkę wrzucam.
Odpowiadać Karola może.
Jakie to są emocje dla ciebie, powiedz, rzucanie rurki?
<laughs> Wrzucanie rurki, drodzy Państwo, to jest po prostu drżenie całego ciała.
Takie wyzwolenie, prawda?
Takie wyzwolenie, proszę, jak ja wrzucam tę rurkę.
Panie, chcesz się wyzwolić?
Nie, ja poobserwuję, jak one tu pięknie pływają.
O, to też kontemplacja sprzyja, proszę państwa, makaron zawsze.
Proszę zobaczyć, tak. Mhm.
I takie al dente rureńki będę faszerował
Rurki al dente mamy.
Rureńki.
farszem jak na ruskie i lekko tylko z dodatkiem okrasy powędruje to do pieca, żeby się ładnie zasklepiło.
Uchyl tylko rąbka tajemnicy. Te bezy nie są elementem scenografii. Li tylko.
No bezy nie nadają się do ruskich, choć jakbyśmy wkruszyli, może nuta byłaby interesująca.
Mhm. Na pewno.
Natomiast, moi drodzy, ostatnio miałem warsztaty kulinarne z dzieciakami, które to przyszły ze swoimi rodzicami, a robiliśmy krem sułtański. Fala wzruszeń, fala wspomnień, które towarzyszą skojarzeniom z kremem
Ale o tym
Ale
sułtańskim.
rozpisywała się prasa. Ja wiem, to w Muzeum Powstania Warszawskiego.
przepraszam.
Było.
Wiemy, znamy historię.
Proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że wszystkie potrawy, które robi Paweł Loroch, ja testuję potem w domu.
Zrobimy go dziś.
I to działa. I to działa.
Bożeż ty mój. I
Kocham cię.
A Paweł Korson cały czas na diecie i wygląda jak wygląda.
love you too. Emocje, miłość.
Niech żałuje, że nie próbuje tego,
Listen to
Pierogów,
czym raczy
Carson.
ruskich pierogów.
nas tak. Pierogu.
Wolf, oh yeah, wolf.
Yeah, yeah.
Uf, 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 uf. Pięknych kobiet.
Tak, dziękuję ci, Maćku.
Pawle.
Moi drodzy, mam rękawice nie dlatego, że jest mi strasznie zimno, a dlatego, że oto moje cannelloni ruskie są już gotowe. Spójrzcie, O, zamknąłem. Lekko tylko podpieczone rurki makaronowe zwane z włoska cannelloni. W środku klasyczny farsz jak do ruskich pierogów, a zatem mamy tutaj doborowy twaróg, świeżo gotowane ziemniaki, jest trochę cebuli, soli i pieprzu. Maćku, jak widzą ci się te pierogi bez pieroga?
Pawle, oby każdy pieróg wyglądał tak właśnie jak twoje pierogi bez pierogów.
Słuchaj, za chwilę możemy nałożyć, natomiast chciałem o deserze. Mieli Państwo wprawdzie piękne dziewczęta, przed chwilą nazwałeś deserem.
Ale deseru tutaj wielu się domagało, tak.
Nigdy dość, proszę Państwa, te bezy doczekają się, a żebym je tutaj, zwróćcie uwagę, wkruszył lekko i nieprzesadnie, jako baza dla kremu sułtańskiego. Czym jest krem sułtański?
O, było takie miejsce kiedyś w Warszawie przy Świętokrzyskiej, prawda?
Dokładnie. To są te wszystkie z lat 80.
Wspaniałe wspomnienia.
klasyczne desery. Czym jest krem sułtański, proszę Państwa? Na tych bezach za chwilę on się pokaże. Najpierw muszę jednak podzielić bitą śmietanę na dwie części. Oto część, która za chwilę stanie się bakaliowa, a tu do tej samej ubitej śmietany dam nieco kakao. Myślę, że łyżeczka na tę ilość będzie w sam raz. Szybciuteńko, gdybyś zechciał to wymieszać na równą masę.
Tak, z największą przyjemnością, oczywiście, że tak.
Ja tymczasem, proszę Państwa, szybko mieszam śmietanę z bakaliami.
Ty idealnie potrafisz zagospodarować osoby, które pojawiają się w twojej kuchni, drogi Pawle.
Słuchaj, no i każda para rąk w dobrze zorganizowanej kuchni się liczy.
Tutaj słowa uznania. Tak, tak, tak.
Co tu robi ten tłuczek? Zapewne zadają Państwo pytanie. Jeżeli chcecie rozdrobnić bakalię, a nie wiecie, jak to zrobić, już doradzam. Wystarczy nam, proszę Państwa, nawet taki kawałek papieru. Bierzemy sobie stosowne bakalie, które chcemy sobie zmiażdżyć. Zamykamy w ten sposób i trochę ich wyleciało, nie szkodzi. Dorzucam.
Obyło się bez strat w ludziach, to jest najważniejsze.
Uderzę jeszcze raz i spójrzcie Państwo, idealnie rozdrobnione orzechy, które... A, tu jest warstwa kakaowa.
Maestro, bardzo proszę.
Proszę Państwa, bezpośrednio na nasze bezy wykładamy odrobinę śmietany z kakao, którą przepięknie wymieszał Maciej Kurzajewski. I już za moment na tę okoliczność jeszcze jedna towarzyszka, czyli fantastyczna bita śmietana z bakaliami, rodzynki, orzechy co najmniej dwóch gatunków. Oczywiście można byłoby to zrobić szalenie tak precyzyjnie, nadać temu znacznie ciekawszą formę, ale nie forma tutaj zagra Państwu.
Ale to jest artystyczny nieład, artystyczny nieład.
Wygląda niczym lody dwóch smaków i tylko taki top miętowy sprawi, że macie Państwo już kompletny deser, który wykonałem w nie więcej jak 100 sekund. Klasyczny PRL-owski powiedziałbym, no ale wspomnienia mamy z różnych okresów. Deser krem sułtański tuż po cannelloni ruskich.
Mistrzowskie, mistrzowskie rozdanie. Proszę zobaczyć, pierogi bez pierogów.
Nałożyć ci tych ruskich, kochany?
Tak, bardzo proszę, a ja korzystając z okazji, że będziesz nakładał, zadam Państwu pytanie.
Trochę przesadziłem z porcjami. Zadaj je, proszę.
Pytanie, które obrodzi, mamy nadzieję, nagrodami. Pytanie brzmi, jak nazywa się osoba specjalizująca się w przygotowaniu kawy? Czekamy na Państwa poprawne odpowiedzi.
A.
Pierwsza osoba, która się do nas dodzwoni z taką odpowiedzią prawidłową, otrzyma Kod kosz, w nim będzie kawa, słodycze oraz dwie filiżanki Jacobsa.
Spójrz, mój drogi.
Czekamy na Państwa odpowiedzi.
Takie oto cannelloni jest porcja dla ciebie. Zechcesz skosztować. Podpieczone wcześniej, al dente gotowane. Dość ciekawy proces napełniania, kiedy mamy farsz i ten farsz formujemy. Oho, przypiekło się.
Nie, przypiekło się, ale to jest wskazane, tak, dam radę.
Tak, damy radę. Proszę uprzejmie i teraz zechciej ocenić.
Ja tylko zanim skosztuję, powiem, że za moment, po tym deserze właściwie, do tego deseru, my tam zresztą doniesiemy ten deser we właściwym momencie.
Sułtańskiego kremu. Who likes it? No.
Chcę powiedzieć, za moment do tego deseru będzie kawa, a skoro kawa pojawi się w naszym studio, będzie znakomity gość.
Tak. Zrobi nam jakiś barista, prawda? Oj.
Tak, z naszym gościem będzie rozmawiać Marzena Rogalska. Już teraz próbuję tych pierogów bez pierogów.
Bądź szczery miną. Are we there?
Dołóż mi więcej, wiesz, bo...
Ależ, proszę Państwa, paręnaście sztuk to wszystko machnąłem w chwilę, znacznie szybciej niż klasyczne pierogi, bo na pierogi ciasto muszą Państwo przygotować, wałkować, kroić, lepić falbanki i tak dalej. Tu tego nie ma, a efekt jest właściwie prawie taki sam, o ile nie interesujący bardziej.
Ciekawe, Marzena będzie najpierw musiała zjeść deser, a później pewnie powróci do tych pierogów. Teraz już nasza rozmowa przy kawie, a właściwie rozmowa Marzeny Rogalskiej z królową polskiej sceny muzycznej, z Marylą Rodowicz.
Wystarczy tych dobroci dla każdego.
Tylko u nas na żywo Maryla Rodowicz.